To teraz sobie troszkę potrolujemy kolegów z dywizjonu. Dobra, kto gra ze mną wspaniałą grę?
Jaką?
Dawaj.
War Thunder.
Jak oni niby znów?
A co w symulacyjne?
Teraz sobie zagram realistyka.
Możemy zapykać. Ja akurat teraz symulacyjnym jestem.
Czekajcie, bo jest mały patrzy. Aha. Już plasterek idzie.
Jest plasterek?
Jest plasterek już.
Jezu, ja będę skręcał, kurwa, pijany.
Nie, tam narzekacie, przecież to jest na pewno jakaś poprawa buga jakiegoś.
Na bank.
Jandy, mam cię kopnąć?
W tej grze Bóg to jest, kurwa, jak niemieckie czołgi mają przewagę. To jest największy Bóg, kurwa, i ból dupy, kurwa.
No.
Dobra, to mały plasterek. Pewno znowu chodzi o przenikające drzewa przez czołgi.
No, pewnie tak, bo to, wiesz, oni cały czas naprawiają te błędy. To jest dobra po prostu firma Gaijin, nie? To nie to, co Wargaming.
No dokładnie, słuchają w ogóle twoich uwag krytycznych i wypowiedzi i pewno teraz zastosowali się do pewnych rzeczy.
No, przedtem po nim jechali, a teraz, kurwa, będą się stosować do firmy.
No, mówiłem, że trzeba walczyć, nie?
No, podlizał dwoma filmikami dupę i teraz jest.
No, ten plasterek to tam wiesz, jak teraz Roberta będzie niszczyć nawet kurwa spadające drzewo, nie?
A, pobieraj się, kurwa, pobieraj się. Pijany, pobieraj plastra, kurwa.
Nie, już mi się pobrał, bo to moment, nie? Czekam na was.
No ja już jestem.
Nie macie, nie widzę cię.
Jak mnie nie macie, jak jestem.
No, teraz dopiero.
Ja tam symulacyjnym
A widzisz.
A już myślałem, że cię przez przypadek wyrzuciłem.
jeszcze siedzę.
Tygrys drugi?
No oczywiście, to jest jedyna słuszna nacja i najlepszy czołg, kurwa, w grze.
Ta, mądralo, kurwa.
Isy tam przy tym wy...
Zaraz zobaczymy.
To co, startować?
Zaraz, pijany, zobaczymy, kurwa. Czekaj na mnie, kurwa.
No jak? No dobra, to załapiesz się na następną bitwę.
No kurwa, już mi się... Zaraz, włączam grę, kurwa.
No dobra.
No dobra, to czekam.
To ruchy, kurwa. Ruchy, młody! Bo
No kurwa, gadzi, duchy, kurwa, jak ty szybciej to kurwa.
lówka stygnie.
I zobaczycie, kurwa, co tygrys potrafi.
Ale przyznaj się, ile cheatów używasz.
Wejdą teraz tego do gry i tam na strzała pierdolnie, nie? I zobaczycie, co tygrys potrafi.
Mój tygrys H1 to ja wiem, co potrafi.
Nie, nie.
Gorzej z tą jebaną dwójką w tej grze, kurwa.
No mi wczoraj pijany pokazał, jak walczy na Tygrysie drugim.
O, tam.
Ja mu mówię, patrz, przed tobą jest, kurwa, ja go nie widzę.
<laughs> No zdarza się.
No kurwa, patrz, przed tobą wali po mnie, kurwa, on go dalej nie widzi.
Oj tam, oj tam.
Bo tam krzaki były.
Dobra, dajcie zapro.
Akurat papuga mu, wiesz, oczy zasłoniła, kurwa.
No, leciała właśnie. Jak koliber stała, kurwa. W powietrzu przed monitorem. Gotowi na karanie ruskich?
No dawaj, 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 zapro. Dobra.
To teraz zobaczycie, kurwa, jak się gra niemiecką myślą techniczną. Rozpierdolę wszystkich.
Chcę to widzieć. Marek pewnie też, kurwa. Marek, nagrywasz?
A co ty, kurwa?
Kurwa, nagraj to, przynajmniej będziemy się z niego naśmiewać później, co patrz wyjdzie.
Nie, ale ten taki mały paczyk to na pewno nic nie znaczy jakiegoś strasznego, tylko mówię, na pewno coś tam naprawili, nie?
<laughs>
Nic, tyle, że Rusom penetracji dodali, to nic.
Ciekawe, jak
Wiesz, nie wiadomo, co tam dodali w tym.
Kurwa,
Na pewno pogorszyli ruskich, to na 100%.
Ta, akurat. Prędzej, kurwa, wiesz, zima w maju pierdolnie, nie?
No maju.
O, dżungla.
O, i to lubię, kurwa.
O kurwa.
<laughs> Krzysiek, kurwa.
Czekaj, Krzysiek, dwie bitwy i zacznie nas wypierdalać, nie? Bo właśnie weszła łatka, nie? Która, wiesz, jak kraszuje pijanego, nie?
Nie, nie.
W końcu odcina mu cheaty, kurwa.
Mnie właśnie z gry wyrzuciło, bo łatka weszła.
Mnie nie skraszuje. Oni mnie lubią.
No, zaraz zobaczymy.
To zobaczysz, co ja tutaj będę robił z nimi.
A jak nie dzisiaj, to jutro będzie łatka.
I kurwa, żeśmy nie ustalili.
Kurwa, ale mi FPS-y spadły.
Już cię ukarali, kurwa.
Ja jebie, ty 20... O nie, czekaj, cicho, cicho, jest 50, kurwa, jest moc.
Łatka działa. To łatka działa. <laughs> Zaczyna się.
Nie można na tą grę narzekać.
Zaczyna się.
Czekaj, ja mam 68 teraz.
Na razie lepszej gry nie ma od tego.
Robert gdzieś tam był i się czymś tam zaraził, bo się zrobił tym rosyjskim, jak się mówi,
Gdzie wy jesteście, kurwa, fa?
Co to jest?
No tutaj.
rosyjskim propagandonistą.
No tu to znaczy gdzie?
Co? No ja jestem na D3.
No, widzę cię, dobra.
Ja jestem na G3.
Albo Robert naprawdę zaczął pić ten stalinium.
Amelinium.
Nie.
Ja zawsze uważałem tą grę za bardzo dobrą, tylko musiałem trochę pokrytykować, nie? No nie śmiejcie się ze mnie, bo taka jest prawda, no, tylko że nie chciałem się do tego przyznawać.
Musiałeś się nauczyć grać.
Dobra, ty mi powiedz, co ci obiecali, kurwa.
Nic.
Pewnie
Ja
Ta, w jakiej bajce niby?
dwa czołgi premium.
Ja to się nie sprzedam.
Już żeś się sprzedał.
Bo ci uwierzę, wiesz?
Ty, ale co tu się dzieje, kurwa?
No jak to co? Wojna trwa.
Ruskie czołgów biją.
No właśnie widzę, jak tygrysy u nas kurwa padają jak śliwki kurwa w kompost.
Co jest kurwa, no jadę w tym symulacyjnym i czołgu nie ma żadnego przede mną.
Pijany, z tym żeś przesadził z tym postrachem czołgistów.
No co jest grane?
Kurwa, Robert, widzisz tą jagodę tam?
Kurwa, zablokowałem się na kamieniach.
Coś ci ta gra nie wychodzi.
Czyli wprowadzenie patcha działa, tak?
No tak, no tylko wiesz, no to mój błąd jest akurat tutaj, nie? Ewidentny.
Ja pierdolę, ty! Kurwa nie dostałem, strzeliłem i mi kurwa lupę rozjebało. Od nikogo kurwa nie dostałem, sam od swojego pocisku sobie lupę rozjebałem. Pierwszym pociskiem kurwa jakim strzeliłem.
Może miałeś nowy tryb.
A to co ktoś wczoraj pisał właśnie, że swoim pociskiem się zniszczył.
Grać nie umie.
A to słuchaj, nie, bo ta łatka wprowadziła teraz nowe pociski, nazywają się one bumerang, wiesz? Strzelasz i wraca do lufy z powrotem. <laughs>
On nawet nie wyleciał kurwa z tej lupy.
Wyleciał, tylko ty nie widziałeś, bo on ma prędkość początkową już 2000 od razu na starcie.
Kurwa, nawet dym nie poszedł kurwa w lupę.
No kurwa, co jest do chuja? Już tryb się kończy symulacyjny, jeżdżę po mapie jak głupi pojebany, tylko żadnego tutaj czołgu nie ma.
Krzysztof, ty nie umiesz grać.
Ja już kurwa widzę twoją poprawę tej gry zjebanej, kurwa.
Ty kurwa pomidorze, ty.
Tomato Foreskin.
No ja kurwa, ty pomidorze, ja nie widzę, żebyś tu coś na razie kurwa zrobił, wiele przynajmniej.
No bo się zablokowałem, walczę tutaj, zacięcie w jednym miejscu.
On zacięcie walczy z kamieniami.
Dobra, dobra, tam kurwa nie pierdol, bo grać nie umiem.
Uuu, jakie słownictwo.
Ty tam kurwa no ściemniasz wszystkim kurwa, że po 10 czołgów niszczysz w pitach.
Cukier kurwa w kostkach.
Zaraz zobaczymy.
Chuj, jak się zrobiłem, tylko jeździłem po mapie, nic w ogóle. Kurwa mnie takie coś.
Dobra, zobaczymy. Teraz kurwa strzela, jak zaś mi kurwa z lufy nie wyleci pocisk, to mnie chuj strzeli.
Chciałem to zobaczyć, jaki chuj strzela.
Ilu maksymalnie graczy można zaprosić do takiego plutonu?
Czterech chyba.
To macie miejsce?
Kolesie coś nie.
Czy nie macie miejsca?
Wiecie co jest najlepsze?
No chyba jeszcze jest jedno.
Ktoś przewraca drzewa obok mnie, ale nie widzę tego kurwa.
To platonem się pośmigam.
Robert, przed tobą na górce.
Przede mną to jest kurwa sześciu. I wszyscy do mnie strzelają. I dopiero teraz poległem.
Zauważ.
A wytrzymałem chyba z 10 pestek. Ja mówiłem, tygrys jest kurwa niezniszczalny, no. Nikt mnie nie chciał słuchać. To tak samo jak z moim narzekaniem. Mówili, że jestem idiota. I teraz mówię, że jest zajebiście, to też mówią, że idiota jestem.
Chuj, dostałem w bok, kurwa, jestem cały na czarno.
Bo to działa w dwie strony, wiesz? <laughs>
Teraz wyciągnę zemstę Adolfa kurwa.
<laughs>
Kubel busa kurwa.
Ugh.
Niech mi ktoś coś wytłumaczy, nie? Jak pocisk się nie zetknie kurwa z pancerzem, jak może wybuchnie?
Co mamy ci wytłumaczyć niewytłumaczalne, Krzysiu?
Kurwa leciał nade mną pocisk, wybuchł nad silnikiem kurwa i rozjebał mnie.
Wiecie co, zagramy jeszcze jedną bitwę, bo ta mi jakoś nie poszła.
To wyślij mi zapę.
No.
Kurwa, co się robi, nie?
Wow, trofea dostałem, kurwa. Trzecie pięć.
Ja pierdolę, wiesz co, jaki obciach, kurwa.
Co?
No co?
I te tygrysy to kurwa jak szmaty tu latały, kurwa. Padały jak się.
Gdzie tam, bo oni nie umieją grać tam.
No wszyscy nie umieją grać, tylko ty potrafisz, tak?
No tak, no. Widziałeś, ile gongów dostałem?
To ma sens.
To jest dziwne, kurwa.
Ta, widziałem, ile wytrzymałeś wsadów, kurwa, nie?
No i co, pod wrażeniem jesteście.
Tak, ja jestem jak najbardziej.
Wytrzymałości tygrysa.
Ja byłem pod wrażeniem, jak tygrys drugi odbił mi, kurwa, idealny strzał w bok, nie?
Ja jestem najbardziej pod wrażeniem, jak słyszałem, jak się wjebałeś w kamienie.
Kiedy to było?
No wiesz, zdarza się, no.
I to czołgista, który gra rok, kurwa, w tę grę.
Ach, nawet najlepszym się zdarzy.
Zgadza się.
Ta.
Po prostu wiesz, Robert, bo ty wziąłeś złe gąsienicę. Miałeś wziąć te, kurwa, na...
Gumowane, kurwa, i się ślizgałem.
Ta, a nie, kurwa, na błoto, wiesz.
A no właśnie, i to jest ten ból. A teraz założę te terenowe, także. No już zabili was?
Kurwa, wszyscy już są gotowi.
Aha. Kurwa, patrz. Myślałem, że powiem wam, że widzicie, jak długo wytrzymujecie?
No, tak. Tak jak ty.
To ja to wytrzymałem tyle gongów, że chłopie.
Tak, od tych PZ-38, tak?
Tak, kurwa, od Tygrysa drugiego, od jakiejś tam jeszcze, 5 sztuk do mnie strzelało.
To tam jechał w drugą stronę.
Stałem niczym na drugiej wojnie, na środku pola i zbierałem na klatę, nie?
Jak Patton.
Kurwa, i byłem tankiem.
Aż w końcu przyjechał ten, co wie, gdzie strzelać, kurwa. <laughs>
A GPS, ten niemiecki satelitarny solidny, naprowadził cię na drogę kamienną, tak?
Dżungla! O kurwa, trzeba jechać w to samo miejsce. Ale z innymi gąsienicami.
Kup sobie lepiej kauczukowy pancerz, więcej będzie kurwa odbijał.
Nie, to się maluje pancerz gumą w płynie.
Tak, z opon.
Nie, no jest coś takiego jak guma w płynie.
Ty, ale wiesz co? I zastanawia mnie jedna rzecz, że oni, kurwa, nie zrobili, rozumiesz, tego pancerza, co na ostatnich ubotach. Czemu nie wykorzystali tego, kurwa, na czołgi, nie? Jakby to zrobili, ja pierdolę, nie?
Słuchaj, Marek, a ta już wielkie działa. 600 mm.
Kurwa, Isy 4, no ja pierdolę, no.
Co?
Kurwa.
Piąte, tak?
No.
Dobra, nie ma co płakać, dam radę.
No to, no jasne, pewnie, kurwa.
Ale kurwa, Marku, nie słyszałeś, że on rozpierdala wszystko tym tygrysem swoim?
No.
Tak.
Da, kurwa, pokażę nam, kurwa, się gra.
Jadę za nim właśnie, jadę zobaczyć to epickie dostawanie w pierdol.
Ja też.
I z 4 to mnie nawet kurwa nie zarysuje.
No jasne, pewnie.
Się skontuje, to może sobie postrzelać.
A tym się da kurwa w ogóle kontować?
Oczywiście.
No i daj to spokój, kurwa, no i co oni znowu narobili, kurwa?
Ale co?
No co, no Robert, no jakie masz, kurwa, szanse? No żadnych, kurwa.
No pijany na hita bierze Isa czwartego, kurwa.
Postaram się.
Od przodu, nie musi nawet celować, kurwa. Byle kaj mu przykurwi.
Ja teraz przez przypadek jednemu wyjebałem, bo rzuciłem myszkę, kurwa, i strzeliło.
A trafiłeś?
No trafiłem w bok, znaczy się, przepraszam, z tyłu wieżyczki, nie? W Isa czwartego i było tylko ding i chuj. Nawet się nie obejrzał, kurwa, wiesz.
Mareczku, jaki jest z tego wniosek? Ty się rzucaj myszką. <laughs> A już kogoś zabijesz.
Ale miałem grę na symulacji, ja się.
Ty, tam jest kurwa Maus!
Nie
No.
No jest Maus przede mną.
Pierdoli.
Tak szybko.
No, przed nami jest Maus, kurwa.
No nie gadaj.
To?
No cudownie.
Tylko
No to jak to? To 8-0, a Tygrys dwójka ile ma battle rating?
Który?
6, 7 bodajże.
No H. A, no to może trafić.
No 6, 7.
Dobra panowie, bijemy Mausa, nie?
Pierdolę.
Mausa bijemy.
Bije nas, kurwa.
Co ty gadasz?
Co, Maus taki dobry jest?
No, od przodu jest.
Pancerza ma.
Jak nam zasadzi, to będziemy wiedzieć, kurwa.
Kurwa, Krzysiek! Ja pierdolę, zajebę cię. No, wycelowałem w bok.
Bo się, Zamiast kontować do nich.
A ten mi przyjebał i chuj.
Co, Krzysiek?
Kurwa, w bok Mausa miałem, nie? A ten mi wykurwił i...
Dobrze, Krzysiu, dobrze. Trzeba gnoić gnoja.
Takiego gnoja znowu.
Tego mausa, nie?
Ale on trafił w pijanego, a nie w Mausa, kurwa.
A, to pomyliło mi się.
Zahaczyłem go, kurwa, przez przypadek, bo to się nie zatrzymuje, to hamulców, kurwa, nie ma.
<laughs> To sorki, pijany.
Po chuj się tu kurwa pchasz?
O, powiedział ten stary dziadek.
Ty kurwa kozojebco.
I ci kurwa dam kozojebco, kurwa. To w czerwonych gumowcach jebał kozę, to jebał.
Ja pieprzę, macie tematy.
Koza to dla niego jeszcze za dobra.
Ty, Robert, w jakimś markecie u was tam matka pobiła dziecko.
To trzeba je w pierdol spuścić.
No kurwa, to trzeba było być na miejscu, to byś jej wpierdal spuścił.
Ładuj, Hans, kurwa, nie śpij!
T34 po prawej.
User disconnected from your channel.
Cudownie, kurwa, wspaniale, pięknie, różowo, kolorowo.
A tobie co?
Jest realizm, jest moc, kurwa.
A.
Robert, ta suka przed wami jest na trzy.
Teraz rozpierdala.
Kurwa, jagody nie mogę przebić. Ja pierdolę, kurwa.
Co ty gadasz?
No mówię ci.
A tygrys miałby taki zajebisty, nie?
Jeszcze nie zakosztowaliście mocy kurwa tygrysa, nie?
Tak. Tygrys is the best, kurwa.
Kaput, ale.
Jak on ładnie ginie, kurwa, jak on ładnie ginie.
Mhm.
No kurwa, we włas nie umie przebić T32, nie?
Ja z ISem czwartym miałem taka problem.
Ci tu się, kurwa, skampili, a tam jagoda wali równo do wszystkich.
Jak Tiger?
Tak.
Kurwa, T54 wyjeżdża bokiem. Ja!
Widzisz, Krzysztof? Jaka to potęga?
Ja nic ci nie pokazuję. Ja idę potęgą.
Ja tam z Jaćką, kurwa, się pomocuję.
A, widzę, jesteś przy niej.
Jebana, kurwa, no.
Twarda, nie?
Nie no, no co no, Pershing to za mało ma penę do tej Jaćki, kurwa. On mi przypierdoli prosto w jarzmo i mnie rozjebie. Pociski mam za, kurwa.
Ten gdzie mi tu kurwa ląduje? Popierdoleniec jeden, no. Mało mi kurwa czołgu nie porysował w mordę jeża.
Jak tam, Marek, zamówiłeś te komponenty już, te resztę?
Tak.
No dobrze.
Orzesz kurwa. Kurwa po mnie, ja pierdolę, Maus mi rozjebał mnie. Kurwy syn jebany. Ja pierdolę, jaki to ma pocisk, nie?
Ale emocje, Mareczku, ale emocje.
Co się opierdalasz, Krzysztof? Strzelaj!
A ja mu kurwa nie zrobiłem kompletnie nic,
Wszystko kurwa rykoszetuje i ty chuj.
Dobra, jedziemy teraz na pałę i w dupie. No to nie był zbyt mądry pomysł.
Same kurwa asysty.
A to są chuje, nie? Wprowadzili Mausa i zrobili mieszane, kurwa.
To co, trzeba Mausa robić. <laughs>
No pewnie, no jak jest, to jasne.
Ja mam tylko jedną tą czwórkę, kurwa, to chujowo.
No ja mam 3 piątki. Panterę w połowie, dwójkę. No to bazem tego Mausa. Tak, jak trzeba, to trzeba.
Ile no? Tydzień czasu i będę mieć 3 piątki.
Chłopie, przyjebałem w Mausa idealnie, pięknie, w bok, nic, kurwa.
W końcu w lufę wycelowałem. Też nic.
A co gracie ze śnieżówki, tak?
O kurwa.
Te 54 ci wyjebał.
Jak tiger.
No, jebana jagoda.
Ale T54 też do ciebie strzelał.
Ile tam może z dwa razy ją tylko uszkodziłem? Niewiele. Jeden raz, o. Sorry.
Robert, tu gdzieś jest ten Maus, także uważaj, kurwa.
No.
Ja pierdolę, jebane samoloty, kurwa.
Gdzie mówisz Maus jest?
No tu gdzieś w tej okolicy, bo tu mnie rozpierdolił, nie?
Samolot leci. Wspaniale. Kurwa jebane samoloty.
<laughs> No nie, no kurwa. Ja tu mówię,
Co, rozjebał cię?
Mhm.
No mnie też kurwa, że rozjebał.
No i co, tygrysy dobre, nie?
Czekaj, ja wyszłem z Plutonu, czy jestem w Plutonie?
To wszystko.